Czy wiesz, że przez lata mogłeś odmawiać najpiękniejszą modlitwę świata w sposób, który nie tylko odbiera jej moc, ale może nawet blokować łaski, które Bóg chce ci dać? Że jedna postawa, jeden błąd w podejściu może sprawić, że modlitwa Ojcze Nasz, którą nauczył nas sam Jezus, zamiast być kluczem do nieba, staje się pustą formułą bez życia i bez siły? Nazywam się Ojciec Jerzy i przez 40 lat prowadzenia rekolekcji i kierownictwa duchowego widziałem, jak ten jeden błąd niszczy życie modlitewne tysięcy ludzi. Widziałem osoby, które przez całe życie odmawiały Ojcze Nasz, ale nigdy nie doświadczyły jego prawdziwej mocy. Widziałem wiernych, którzy powtarzali setki Zdrowaś Mario, ale nigdy nie poczuli obecności Matki Bożej. Dziś chcę Ci objawić ten błąd i pokazać, jak go uniknąć. Wyobraź sobie Marię, 70-letnią wdowę, która przez 50 lat codziennie odmawiała różaniec. Robiła to pilnie, dokładnie, nigdy nie opuszczała ani jednej dziesiątki. Ale pewnego dnia przyszła do mnie ze łzami w oczach. Ojcze, modlę się całe życie, ale czuję się tak samo pusta jak na początku. Czy Bóg mnie słyszy? Czy moja modlitwa ma jakiś sens? Maria nie wiedziała, że popełnia błąd, który popełnia większość z nas. Błąd tak subtelny, że trudno go zauważyć, ale tak destrukcyjny, że może całkowicie zniszczyć nasze życie duchowe. Błąd, który sprawia, że najpiękniejsze modlitwy stają się jak miedziany dzwon bez serca. Zanim ci wyjawię, na czym polega ten błąd, muszę opowiedzieć ci o spotkaniu, które zmieniło moje rozumienie modlitwy. Było to w 1987 roku podczas pielgrzymki do Medjugorje. Spotkałem tam starą Chorwatkę, babcię Anę, która odmawiała różaniec z taką koncentracją i miłością, że wszyscy wokół niej wpadali w głęboką ciszę. Jak pani się modli? Zapytałem ją przez tłumacza. Jej odpowiedź wstrząsnęła mną. Nie odmawiam słów, ojcze. Rozmawiam z osobami. Gdy mówię Ojcze Nasz, widzę Boga Ojca. Gdy mówię Zdrowaś Mario, patrzę w oczy Matki Bożej. Każde słowo to spotkanie z kimś, kogo kocham. I właśnie wtedy zrozumiałem, na czym polega błąd, który niszczy moc modlitwy. To mechaniczne powtarzanie słów bez świadomości, do kogo się zwracamy. To recytowanie formułek bez wchodzenia w relacje z żywymi osobami. To traktowanie modlitwy jak obowiązku, a nie jak rozmowy z najbliższymi przyjaciółmi. Gdy Maria z mojej parafii zrozumiała ten błąd, jej życie duchowe całkowicie się przemieniło. Ojcze, mówiła mi rok później, to tak, jakbym przez całe życie stukała do drzwi, ale nigdy ich nie otwierała. Teraz, gdy się modlę, wchodzę do środka i siadam z Jezusem przy stole. Ale żeby w pełni zrozumieć destrukcyjną siłę tego błędu, musimy przyjrzeć się temu, czym naprawdę jest modlitwa. Modlitwa to nie jest recytowanie tekstów, to nie jest spełnianie religijnego obowiązku, to nie jest magiczne wypowiadanie formuł, które automatycznie przynoszą rezultat.
Modlitwa to rozmowa, to spotkanie, to relacja między tobą a żywym Bogiem, który cię kocha. Każde słowo modlitwy powinno być wypowiedziane do konkretnej osoby, z konkretną świadomością, z konkretną intencją. Gdy mówisz Ojcze nasz, któryś jest w niebiesiech, czy widzisz przed sobą Boga Ojca? Czy zwracasz się do Niego jak dziecko do ukochanego rodzica? Czy też po prostu recytujesz znajome słowa? Gdy mówisz święć się imię Twoje, czy naprawdę pragniesz, żeby imię Boże było czczone? Czy odczuwasz w sercu pragnienie, żeby cały świat poznał i pokochał Boga? Czy to są słowa z Twojego serca, czy tylko z Twojej pamięci? Gdy mówisz przyjdź królestwo Twoje, czy rzeczywiście pragniesz, żeby Bóg królował w Twoim życiu, w Twojej rodzinie, w Twoim kraju? Czy jesteś gotowy na zmiany, które to królestwo może przynieść? Czy to jest autentyczna prośba, czy rutynowa formuła? To są pytania, które muszą sobie zadać wszyscy, którzy chcą, żeby ich modlitwa miała moc. Bo prawda jest taka, że Bóg nie słucha słów, słucha serc. Nie liczy powtórzeń, patrzy na intencje. Nie reaguje na formały, odpowiada na miłość. Święta Teresa z Avila, która była mistrzynią modlitwy, nauczała, że największym błędem w modlitwie jest to, co nazywała papuzim powtarzaniem. Nie wystarczy poruszać wargami, pisała, trzeba poruszać sercem. Nie wystarczy wypowiadać słowa, trzeba je przeżywać. Ale jak praktycznie uniknąć tego błędu? Jak sprawić, żeby modlitwa przestała być mechaniczną recytacją, a stała się żywą rozmową z Bogiem? Pierwszą rzeczą jest świadomość obecności. Zanim zaczniesz się modlić, zatrzymaj się na chwilę i uświadom sobie, że jesteś w obecności Boga. To nie jest abstrakcja, to jest realność. Bóg jest tutaj, teraz, słucha cię, patrzy na ciebie z miłością. Pamiętam pewną starszą panią, Krystynę, która nauczyła się tego podejścia. Zanim zacznę różaniec, opowiadała, zawsze mówię do Matki Bożej: Maryjo, jestem tutaj, jesteś tutaj, porozmawiajmy. To całkowicie zmienia atmosferę modlitwy. Drugą rzeczą jest personalizacja intencji. Nie módl się ogólnie, módl się konkretnie. Zamiast mechanicznie mówić i odpuść nam nasze winy, pomyśl o konkretnych grzechach, które popełniłeś i poproś o przebaczenie za każdy z nich. Zamiast automatycznie mówić i nie wódź nas na pokuszenie, pomyśl o konkretnych pokusach, które cię nawiedzają i poproś o siłę, żeby im się oprzeć. Trzecią rzeczą jest wizualizacja. Gdy modlisz się do Jezusa, wyobraź Go sobie przed sobą. Gdy modlisz się do Matki Bożej, zobacz ją w swojej wyobraźni. Gdy prosisz o coś, wyobraź sobie, że rzeczywiście otrzymujesz to, o co prosisz. To nie jest marzenie, to jest wiara w działaniu. Czwartą rzeczą jest emocjonalne zaangażowanie. Pozwól sobie odczuwać to, o czym mówisz. Gdy prosisz o przebaczenie, poczuj skruchę.
Gdy dziękujesz za łaski, poczuj wdzięczność. Gdy prosisz o pomoc, poczuj pokornę ufność. Modlitwa bez emocji to jak śpiew bez melodii. Piątą rzeczą jest cierpliwość. Nie spieszysz się z modlitwą. Lepiej odmówić jedną dziesiątkę różańca powoli, z pełną świadomością, niż trzy dziesiątki mechanicznie. Lepiej powiedzieć jedno Ojcze Nasz z serca, niż 10 Ojcze Nasz z pamięci. Ale może myślisz, to wszystko brzmi pięknie, ale ja od lat modlę się w ten sam sposób. Czy nie jest za późno na zmianę? Odpowiedź brzmi, nigdy nie jest za późno. Bóg czeka na ciebie całe życie, a gdy w końcu otworzysz serce w modlitwie, On się raduje jak ojciec, który odzyskał zagubione dziecko. Pamiętam 80-letniego pana Stanisława, który przez całe życie mechanicznie odmawiał Anioł Pański. Gdy w wieku późnym nauczył się modlić z sercem, powiedział mi: Ojcze, czuję się, jakbym po raz pierwszy w życiu się pomodlił, jakbym przez 80 lat stukał do drzwi nieba, ale dopiero teraz je otworzył. To jest moc prawdziwej modlitwy. Ona może przemienić życie w każdym wieku, w każdej sytuacji, ale wymaga od nas jednego – przestania traktować ją jako obowiązek, a zaczęcia traktować jako przywilej. Ale istnieje jeszcze jeden aspekt tego błędu, o którym muszę ci powiedzieć. Dotyczy on nie tylko sposobu odmawiania modlitw, ale także naszego nastawienia do ich skuteczności. Wielu ludzi modli się jak automat, ale jednocześnie oczekuje automatycznych rezultatów. Odmówiłem nowennę, ale nic się nie stało, słyszę często. Modlę się codziennie, ale moje problemy nie znikają, narzekają inni. To pokazuje, że błąd mechaniczności przenosi się też na nasze oczekiwania wobec modlitwy. Modlitwa to nie jest maszyna, w którą wrzucasz monety i dostajesz to, czego chcesz. To jest rozmowa z mądrym, kochającym ojcem, który wie lepiej niż ty, czego potrzebujesz. Czasem odpowiada tak, czasem nie, czasem poczekaj, ale zawsze odpowiada, tylko trzeba umieć słuchać. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, zostaw komentarz z imieniem osoby, za którą się dziś modlisz. Niech wspólna modlitwa połączy nas wszystkich. Bardzo ważne jest też zrozumienie, że prawdziwa modlitwa zmienia przede wszystkim nas samych, a dopiero potem nasze okoliczności. Gdy modlisz się z serca, stajesz się bardziej cierpliwy, mądrzejszy, pokojowy. Te zmiany w tobie często rozwiązują problemy skuteczniej niż bezpośrednia interwencja Boża. Pamiętam pewną matkę, która przez lata modliła się mechanicznie za swojego syna alkoholika. Nic się nie zmieniało, ale gdy nauczyła się modlić z prawdziwą miłością i pokorą, ona sama się zmieniła. Stała się cierpliwsza, mądrzejsza w podejściu do syna. I paradoksalnie, to jej przemiana zaczęła wpływać na niego bardziej niż wszystkie wcześniejsze modlitwy. To jest jeszcze jeden powód, żeby unikać mechaniczności w modlitwie.
Mechaniczna modlitwa nie zmienia nas, więc nie może zmienić naszej sytuacji. Prawdziwa modlitwa przemienia nasze serca, a przemienione serca mają moc przemieniania świata. Ale jak sprawdzić, czy nasze modlitwy są prawdziwe? Jak poznać, że już nie popełniamy tego błędu mechaniczności? Pierwszy znak to pokój po modlitwie. Prawdziwa modlitwa zawsze zostawia w sercu spokój, nawet jeśli nie otrzymaliśmy tego, o co prosiliśmy. Mechaniczna modlitwa zostawia poczucie pustki, niezadowolenia, jakby coś zostało niedokończone. Drugi znak to wzrost miłości do Boga. Im bardziej prawdziwie się modlimy, tym bardziej kochamy tego, do którego się zwracamy. Mechaniczna modlitwa może nawet prowadzić do znużenia Bogiem, bo traktujemy Go jak automat, który nie działa. Trzeci znak to zmiana charakteru. Prawdziwa modlitwa czyni nas lepszymi ludźmi, cierpliwszymi, łagodniejszymi, bardziej przebaczającymi. Mechaniczna modlitwa nie wpływa na nasz charakter, bo nie angażuje naszego serca. Czwarty znak to radość z modlitwy. Gdy modlimy się prawdziwie, chcemy się modlić więcej. Modlitwa staje się nie obowiązkiem, ale przyjemnością. Mechaniczna modlitwa jest zawsze ciężarem, od którego chcemy się jak najszybciej uwolnić. Piąty znak to skuteczność duchowa. Prawdziwa modlitwa przynosi owoce, może nie te, których oczekiwaliśmy, ale te, których potrzebujemy. Mechaniczna modlitwa nie przynosi żadnych owoców, bo nie jest zasiana w żyznej glebie serca. A co z modlitwami wspólnotowymi? Czy błąd mechaniczności dotyczy także mszy świętej, różańca rodzinnego, modlitw wspólnych? Oczywiście, że tak. Możemy uczestniczyć w mszy mechanicznie, nie angażując serca. Możemy odmawiać różaniec z rodziną, myśląc o czym innym. Możemy śpiewać pieśni w kościele, nie słuchając słów, które śpiewamy. Ale modlitwy wspólnotowe mają jedną zaletę. Mogą nas zarazić prawdziwą modlitwą innych. Gdy uczestniczysz w mszy z osobami, które naprawdę się modlą, ich postawa może cię zainspirować. Gdy odmawiasz różaniec z kimś, kto wkłada w to serce, możesz się od niego nauczyć. Dlatego też, jeśli chcesz nauczyć się prawdziwej modlitwy, szukaj towarzystwa ludzi, którzy umieją się modlić. Idź na adorację, gdzie spotkasz osoby głęboko modlące się. Przyłącz się do grup modlitewnych, gdzie modlitwa nie jest rutynową formalnością. Bardzo ważne jest też czytanie o modlitwie. Święci zostawili nam wspaniałe teksty o tym, jak się modlić. Święta Teresa z Avila, święty Jan od Krzyża, święty Franciszek Salezy. Wszyscy oni uczą nas, jak unikać mechaniczności i jak wchodzić w prawdziwą relację z Bogiem. Ale najważniejsze jest praktykowanie. Nie wystarczy wiedzieć, jak się modlić, trzeba się modlić.
I nie zniechęcaj się, jeśli na początku będzie trudno. Przejście od mechanicznej modlitwy do prawdziwej to proces, który wymaga czasu i cierpliwości. Zacznij od krótkiej modlitwy, ale prawdziwej. Lepiej powiedzieć jedno szczere „Jezu, kocham Cię”, niż odmówić mechanicznie długą litanię. Lepiej przez minutę patrzeć na krzyż z miłością, niż przez godzinę recytować słowa bez zaangażowania serca. I pamiętaj, że Bóg jest cierpliwy. On wie, że uczysz się modlić. On nie oczekuje od ciebie doskonałości, ale oczekuje szczerości. Wolą modlitwę niedoskonałą, ale prawdziwą, niż modlitwę perfekcyjną, ale mechaniczną. Na koniec chciałbym ci opowiedzieć o tym, co stało się z Marią, o której mówiłem na początku. Gdy nauczyła się unikać błędu mechaniczności, jej życie duchowe rozkwitło jak ogród po deszczu. Ojcze, mówiła mi rok później, teraz rozumiem, dlaczego święci tak kochali modlitwę. To nie jest obowiązek, to jest spotkanie z najlepszym przyjacielem. I właśnie to chcę, żeby stało się również z tobą. Żeby twoja modlitwa przestała być mechanicznym powtarzaniem słów, a stała się żywą rozmową z Bogiem. Żeby Ojcze Nasz stało się prawdziwą rozmową z Ojcem. Żeby Zdrowaś Mario stało się autentycznym spotkaniem z Matką Bożą. To jest moja modlitwa za ciebie, żebyś odkrył moc prawdziwej modlitwy, żebyś przestał blokować łaski, które Bóg chce ci dać, żebyś doświadczył radości płynącej z autentycznego spotkania z tym, który cię kocha bez granic. Zacznij już dziś. Następną modlitwę, którą będziesz odmawiać, odmów z pełnym zaangażowaniem serca. Popatrz na każde słowo, poczuj każdą prośbę, przekaż każdą intencję z prawdziwą miłością i zobaczysz różnicę. Twoja modlitwa ma moc zmieniania świata, ale tylko wtedy, gdy najpierw zmieni ciebie. Nie blokuj tej mocy mechanicznością. Uwolnij ją przez prawdziwą miłość do tego, który pierwszy cię pokochał. Módlmy się razem. Boże Ojcze Miłosierny, przepraszam za wszystkie czasy, gdy modliłem się mechanicznie, bez zaangażowania serca. Naucz mnie prawdziwej modlitwy, modlitwy z miłością, modlitwy z wiarą. Pomóż mi widzieć Cię w każdym słowie, które do Ciebie kieruję. Spraw, żeby moja modlitwa była spotkaniem z Tobą, a nie tylko powtarzaniem słów. Świętego Teresa z Avila, mistrzyni modlitwy, naucz mnie modlić się z serca. Maryjo, Matko modlitwy, prowadź mnie do swojego Syna. Jezu, nauczycielu modlitwy, bądź ze mną w każdej rozmowie z Ojcem. Amen.